Kontynuujemy cykl zapowiedzi futbolowej Ligi Szóstek w sezonie FLS Wiosna 2013. Przed nami Liga B1 i tutaj mamy chyba trzech takich głównych pretendentów do tytułu, no i do awansu do Ligi A.
No tak, natomiast trzech, natomiast może niektórych dziwić, że w tym gronie nie ma na przykład mistrza Ligi C3, bo tak sobie analizowałem sytuację. Teglas zdobył mistrzostwo Ligi C3, natomiast formą w końcówce, tak na ostatnim tchnieniu, prawda?
Ale chyba już taką... Tak, no <laughs> dokładnie. Już tam kontuzje były i
Więc dokładnie. I teraz jest pytanie, czy ta drużyna się odbudowała, można powiedzieć, czy nie. Czy to mistrzostwo pchnęło ich, jakby dało nowy impuls, czy jednak już są jakby zadowoleni i nie mają takiego głodu sukcesu. Natomiast dlatego w tej trójce, którą za chwilę zaprezentujemy, nie ma Teglasu. Natomiast dla mnie faworytem jest Void Medica, bo już w poprzednim sezonie drużyna pokazała, że ma skład wyrównany, ma indywidualności.
bramkarz, król strzelców,
Tak, dokładnie. Były zawodnik z Ekstraklasy, więc ma kontakty też kapitan, prawda, żeby tych zawodników ściągać, więc myślę, że to jest...
MVP, tak. Mhm. Nie no, Robert naprawdę dobrą tutaj pakę, jeśli <laughs> można tak powiedzieć, stworzył. Jest bramkarz, jest Michał Karwan w obronie, który czyści wszystko, jest Robert Tomaszewski w ataku, więc
Więc to jest dla mnie na ten moment, oczywiście jeszcze nie mamy niestety zgłoszenia od Void Mediki, więc na ten moment ciężko nam się wypowiadać, czy ten skład zostanie utrzymany.
tak i
Natomiast myślę, że porównując siłę na bazie jakby poprzedniego sezonu, myślę, że Void Medica jest w stanie tą ligę wygrać. Natomiast nie będzie miała łatwo, bo to nie jest tak, że tak jak kopnie się raz, dwa, trzy piłka dobrze i już się mistrzem tej ligi zostanie, bo jest bardzo, bardzo równa liga i tutaj jeśli mówimy o tej czołowej trójce, to na drugim miejscu za Void Medicą widzę Nie ma Lipy, a na trzecim Kanonierów.
tak, no tu też. Chociaż Nie ma Lipy, wydaje mi się, przeplata słabszy sezon z dobrym sezonem. Na początku był słabszy sezon, w drugim sezonie awansowali.
No i wiemy, że poszukują bramkarza ciągle, czyli no to może mieć, wiemy, mecz z Electrixem.
No i dokładnie. Tak, i bez bramkarza to był słaby w ich wykonaniu.
Był problem i no tak naprawdę
Tak naprawdę, jeśli chce się zdobyć mistrza, to nawet nie ma mowy, żeby drużyna nie miała bramkarza. No.
no natomiast właśnie pytanie, czy znajdą, czy nie, natomiast wiemy, że szukają. Natomiast to jest drużyna wybiegana, prawda? Oni świetnie się rozumieją, też skład
Tak. Grają na hali przez zimę, więc możliwe, że...
i skład też długo, długo już gra ze sobą, więc zgranie będą mieli, przygotowani pewnie będą dobrze do sezonu.
Mhm.
A Kanonierzy, no
No, drugi raz z rzędu trzecie miejsce. Wiemy.
trzecie miejsce, natomiast wiemy, w jakich okolicznościach to trzecie miejsce było zdobyte.
No tak, tak.
Gdyby nie pewne kwestie, to może nawet i pierwsze miejsce by było. Natomiast myślę, że Kanonierzy wyciągną wnioski, natomiast jednak chyba nie na No, chyba jednak nie będzie ich na mistrzostwo stać, tak sobie myślę, aczkolwiek mogę się mylić. Natomiast myślę, że spokojnie o podium mogą walczyć. Natomiast ciekawa będzie sytuacja, jeśli chodzi o też za tymi drużynami może być strasznie równo i tak sobie patrzę, no to
Mhm. Kto tu może najbardziej zagrozić?
myślę, że czarnym koniem Nafta Kraków, bo ta drużyna ma chyba wszystko ku temu, by rywalizować z czołowymi drużynami, jak również z równym.
I ja Cię tu zaskoczę, bo dla mnie to jest drużyna, która wygra tą ligę. Piotrze, jeśli mnie słuchasz, to wydaje mi się, że mają też podstawy ku temu, żeby wygrać. Wyciągną wnioski z zeszłego sezonu, mają ustabilizowany skład, którym grają już też dość długo i kontynuuję, tak jak w Lidze A stawiam na Dzidę w przód, tak w Lidze B1 pokuszę się o to, że tutaj te wszystkie drużyny, które wymieniłeś w pierwszej trójce, podzieli Nafta Kraków.
No niewykluczone, dlatego tak jak mówię, to może być w moim odczuciu czarny koń. Jeśli ktoś miałby zagrozić tej trójce, o której wspomniałem, to właśnie Nafta, dobry bramkarz, dobra organizacja gry, waleczność, ambicja, to są niezaprzeczalne atuty Nafty. No wiemy, że wiele organizacją i właśnie walką można w lidze amatorskiej wygrać i drużyny, które są gorzej zorganizowane, lepiej techniczne, to mogą obejść się smakiem
Oczywiście. Tak, tu wola walki tej drużyny naprawdę mi imponuje i
i Nafta niewykluczone, że na podium się znajdzie, niewykluczone nawet może, że ligę wygra. Zobaczymy, natomiast no, poza tym tą czwórką to tak się jeszcze zastanawiam, kto mógłby zagrozić i chyba drużyny nie widzę.
no i raczej te drużyny będą,
No Techlas, no może Techlas, skoro w zeszłym sezonie powalczył o mistrzostwo.
ale musi mieć ustabilizowany skład, no i żeby kontuzje omijały tych zawodników.
Tak.
No i poza tymi czterema zespołami, no to będzie ciekawa, ciekawa rywalizacja.
No myślę, że tak.
O to chociażby nawet piąte miejsce, szóste, siódme i niekoniecznie.
Tak naprawdę, jeśli miałbym wskazać na przykład jakiegoś outsidera tej ligi, no to ciężko kogokolwiek wytypować.
Mhm.
Nawet 4 drużyny do spadku, czy 3 drużyny do spadku, to 3 drużyny do spadku, bo 3 spadają, no to
No ja się tu też nie pokuszę, bo patrząc na to, jak grały te zespoły na jesieni, no to zobaczymy, zobaczymy skład.
no ciężko, bo Auto As, czyli wcześniej PGD, no solidna drużyna już od lat gra, więc nie ma co jej skazywać na środku tabeli ostatnio.
Tak. No tutaj.
Kilka ciekawych wyników.
Tak, no.
Brygada Kryzysu otarła się przecież o podium. Desperados też mieli dobre mecze, Ferajna też już w przeszłości zaliczyła niezły sezon.
Tak.
KPPN się podniósł w poprzednim sezonie, Motul też walczyło skutecznie o awans, także oni rewelacja, tak.
Dokładnie druga połowa tabeli. Oni, rewelacja rozgrywek.
No pytanie o Rocket Fuel, bo to jest niewiadoma. Mówiliśmy w programie Giełda Transferowa o przebudowie w tym zespole, więc jeśli przebudowa nie wypali, no to może się okazać, że to jest taki kandydat do spadku, aczkolwiek też nie chcę ich przekreślać, bo może się okazać, że ta przebudowa wyjdzie drużynie na dobre i będą grali ambitnie, walecznie i znajdą się na przykład w środku tabeli.
Mhm.
Jest też Top 6 Team.
No.
Natomiast Top 6 Team przegrało walkę o awans, tak trzeba powiedzieć, w poprzednim sezonie.
Zobaczymy.
No i teraz jakby trafiło do Ligi B1. No i będzie pewnie chciało udowodnić, że ten awans się drużynie należał, więc pewnie też ambicji nie zabraknie.
No wiemy, że tu... Tak. Wiemy też, że tutaj zawodnik Top 16 wcześniejszy Grzegorz Gęgotek założył swój zespół, więc
No tam jakieś osłabienia rzeczywiście są.
zobaczymy. Tak. Zobaczymy, jak to kapitan Piotr Seweryn połata.
Natomiast no, skład dosyć tak liczebnie jest ok, także nie sądzę, żeby to był jakiś problem poważny.
Mhm. No, Liga B1 to też ciekawa.
B1, jeśli porównując do B2, to myślę, że B1 będzie ciekawsza, aczkolwiek w B2 też są fajne zespoły, także, ale o tym to powiemy w następnym programie Sekretariacie.
To za chwileczkę w takim razie. Tak, w takim razie zapraszamy do Ligi B1 w następnym programie. No i zapraszamy na boiska, aby oglądać i śledzić Ligę B1.